Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Tematem naszej konferencji są bardzo szkodliwe zmiany, które Prawo i Sprawiedliwość chce wprowadzić do Konstytucji. Dotyczą one przede wszystkim dwóch zakresów. Pierwszy zakres to możliwość bezkarnego i nielimitowanego zadłużania Polaków pod pozorem rozszerzenia wydatków publicznych na obronność. Prawo i Sprawiedliwość nie chce to robić, co powinno się robić w takich sytuacjach. Ograniczyć wydatki socjalne, ograniczyć wszelkie inne wydatki, które są zbędne. Oni chcą to wszystko zachować, ponieważ potrzebują to na swoją kampanię wyborczą. Ale co chcą w zamian zrobić? Chcą zadłużyć wszystkich Polaków na te wszystkie fanaberie, które oni sobie wymyślają. Jak to chcą zrobić? Wpisać do konstytucji, że wszelkie wydatki na obronność nie są wliczane. Czy takie przypadki są uczciwe wobec wszystkich Polaków? No, oczywiście, że nie, bo młodzi Polacy, wszyscy Polacy, którzy pracują, następne pokolenia, te całe zadłużenie będą musiały spłacać. Czy ktoś o tym poza nami mówi? Nie, bo cała reszta tej bandy czworga myśli dokładnie tak samo, że trzeba Polakom rozdawać i trzeba ich kupować za ich pieniądze. Mamy już podobne przykłady w Polsce, jak to wygląda. Jeden taki przykład podstawowy, główny, fundusz covidowy. Co fundusz covidowy, czym się on zajmuje? Na przełomie roku mieliśmy ustawę o tym, że samorządy miały się zajmować dystrybucją węgla. Koszt tego był 4,8 miliarda. 800 milionów to był podatek VAT, a 4 miliardy pochodziły z czego? Z funduszu covidowego. Mało, to jeszcze nie z pieniędzy własnych, tylko z zadłużenia. I tak wygląda działanie PiSu. Jeśli damy im kolejne narzędzie, w tym momencie wyrzucenie wydatków na obronność poza budżet, to stworzymy im tam kolejną zabawkę, którą oni będą wykorzystywać. Będą wykorzystywać, żeby zadłużać Polskę i Polaków. A drugi problem, który się w ramach ich zmian również pojawia, to możliwość pozbawiania wszelkiej własności praktycznie każdego w Polsce. Pod pozorem czego? Domniemania. Domniemania, że te pieniądze będą źle wykorzystywane. Niezgodne z tym, co PiS uważa, na co te pieniądze powinny iść. PiS w tym wypadku chciałby wpisać do konstytucji, że oni będą zarazem sądem, jak i komornikiem. Dlaczego? Ponieważ nie wierzą, że sądy powszechne będą to respektowały, będą tak sądziły, jak oni chcą. Dlatego chcą obejść to wszystko, dlatego chcą wpisać to do konstytucji, żeby robić PR-owe rozgrywki wokół tego, żeby pokazać, że to oni szybko działają, a czy stanie się sprawiedliwość, czy ta osoba będzie naprawdę winna, to się dopiero później okaże. Ale już PiS będzie mógł działać i będzie mógł pokazać, że coś robi. Jakie my proponujemy rozwiązania? Zdecydowanie lepsze, a przedstawi je współprzewodniczący Konfederacji poseł Krzysztof Bosak.
Dzień dobry Państwu. Tak jak powiedział tutaj poseł Krystian Kamiński, te propozycje, które PiS przedstawił, poprawek konstytucji, uważamy za idące w złym kierunku. Co więcej, też fatalnie napisane. To są przepisy rozwlekłe, niezrozumiałe, niejasne, można by powiedzieć niekonstytucyjne, gdyby nie to, że są poprawką do konstytucji. My natomiast jako Konfederacja przedstawiamy proste, jasne, krótkie i trafiające w punkt dwie poprawki. Jedna dotyczy tego, żeby zagwarantować prawo Polaków do posługiwania się gotówką, bo to prawo przez obecnie rządzących jest im konsekwentnie ograniczane. Druga poprawka dotyczy tego, żeby nikt poza władzami naszego państwa nie mógł nakładać na nas podatków, żebyśmy byli, krótko mówiąc, państwem w tym wymiarze fiskalnym suwerennym, państwem niepodległym. Wiemy, że w tej chwili dzięki inicjatywie rządu PiS-u, w szczególności premiera Morawieckiego, rozwija się trend do nakładania na nas podatków unijnych. Media bardzo mało informują o tym społeczeństwo, natomiast ten proces trwa od 20 roku, kiedy premier Morawiecki z inicjatywą jeździł do Brukseli, żeby obłożyć nas podatkami europejskimi. W Polsce mało kto o tym informował. W tej chwili część tych podatków już weszła w życie, część jest przygotowana do wejścia w życie. No i propozycje Konfederacji teraz, jak one brzmią? My je dziś złożymy jako poprawki na komisji, która zajmuje się tymi propozycjami złymi, propozycjami PiS-u, poprawek do konstytucji. I posłowie, którzy w tych komisjach pracują, dostają od nas szansę na to, żeby przegłosowali sensowne poprawki do konstytucji. No, jesteśmy realistami, nie <laughs> spodziewamy się chyba, że oni w tej chwili zmienią swój sposób myślenia. PiS ma większość w tych komisjach, ale posłowie innych partii opozycyjnych mogą się określić. Na przykład co myślą, zakomunikować to swoim wyborcom, czy może zgadzają się z nami, a może nie. A może właśnie chcą zabrać Polakom możliwość płacenia gotówką i chcą obciążyć Polaków podatkami unijnymi. No, co wiemy, że właśnie ma miejsce. Artykuł 41 ust. 6 Konstytucji RP. Propozycja Konfederacji. Dodać zdanie. Każdemu zapewnia się możliwość nieograniczonych płatności gotówkowych. To pierwsza propozycja, a więc uchylałaby ona te wszystkie zakusy premiera Morawieckiego na to, żebyśmy musieli rozliczać się tylko cyfrowo, a wiemy też, że są przygotowane koncepcje pieniądza cyfrowego, nie pieniądza elektronicznego, jak w tej chwili w obiegu międzybankowym, ale pieniądza cyfrowego, mającego charakter już takich znaczonych kuponów, gdzie będzie można bezpośrednio prześledzić obieg pieniądza i wydatki każdego obywatela, a także w pewien sposób kontrolować to, co kto zrobi ze swoimi pieniędzmi, łącznie z blokowaniem mu wydatków i rozliczeń. Nie chcemy takiego cyfrowego totalitaryzmu i także z tego powodu, żeby nasze prawa i wolności były chronione, proponujemy ten przepis. Druga propozycja, bardzo krótkie zdanie.
Do 217 artykułu Konstytucji RP. Rzeczpospolita Polska posiada wyłączną kompetencję do nakładania podatków i danin publicznych. Wyłączną kompetencję, a więc żadni komisarze, ani tam z Brukseli, ani z jakichś innych ciał międzynarodowych nie powinni nam nakładać podatków i zabierać pieniędzy. Jesteśmy obywatelami państwa polskiego i to państwo polskie ma demokratycznie wybierane władze, nie żadne inne organizacje międzynarodowe, z którymi oczywiście możemy współpracować, możemy nawet, jeżeli społeczeństwo tak chce, płacić tam składkę. Natomiast podatki do polskiego budżetu, tutaj polityka budżetowa, do organizacji międzynarodowych składka. To jest podejście zdrowe, normalne. To jest podejście też do polityki unijnej, takie jak było Polakom przedstawione kilkanaście lat temu w referendum. Oczekujemy trzymania się tych zasad, które Polacy w referendum zaakceptowali, a nie zmieniania ich w całkowicie inną stronę. Czy mają Państwo jakieś pytania do naszych propozycji do poprawy konstytucji? Nie widzę. Dziękuję w takim razie za uwagę.